O kurwa, pizgam ciebie, zajebiście.
Oboje zjedli refile, oboje zjedli refile. Ja też zjadłem. Ja pizgam swojego.
Nie wiem, ja pizgam.
Oboje dwa z...
Te partyklesy jednak przeszkadzają trochę.
Tak, dużo.
On ostatniego refila ojebał.
Okej.
Zajebiście, zajebiście.
Piękny stream.
Pomóż mi, Rimek.
No ja czekaj, zabiłem swojego. Odbiegnij, ja zabiłem swojego.
Jak będzie chujowo, to możesz odbiec. Jak będzie chujowo, to możesz odbiec.
Odbiegam, odbiegam. O kurwa, ty mam półtora serca. Mógłbym się wyjebać.
Dobra, ja zabiłem. Ja zabiłem.
To odwróć się niego, dawaj.
Dwóch zabiłem.
No i GG.
GG.
Widzicie, widzę pierwsza klepa, ale było dobrze.
Co, już zabiłeś dwóch?
Ta, dwóch zabiłem.
No zajebiście, no ale i tak wyszło okej.
Brawo, panowie.
A ja tak w sumie na styki, kurwa, powiem ci.
Ono jebało ostatniego refila wcześniej. O.
Ty, co ty kurwa? No nie podnosisz ty.
A daj sobie jednego podniosę, ty.
No. No nie podnosisz, co ty robisz?
Dobra, dobra, w sumie tak, bo nie zabijemy.
No przecież... No ty, no wytyfy, no.
Tego czekaj, czekaj.
Co ty odpierdalasz?
Ja muszę sobie, co ja miałem zrobić, ty? Aha, te partyklesy wyłączyć, bo ja nie widziałem, chłopie, co się dzieje.
No.
Kurwa, napierdalało tak tymi partyklesami.
Ja się
Ogólnie zabiłem dwóch typa za zero rankingu, jak coś, kurwa.
To zajebiście.
Ty jesteś takim nobem jebanym, pierdolonym śmieciem.
Mówiłem ci, kurwa, żebyś poczekał, bo nie grałem tydzień czasu, chłopie.
I tak nie wyszło źle.
Kurwa, prawie przejebałem przez ciebie tak ogólnie.
Tak, chuja przejebałeś. Jak ja go tam, kurwa, zniszczyłem. <laughs>
Dobra, dwa rankingu też jest okej.
W ogóle ja nie wiedziałem, którego chłopa ja biję.
7 rankingu, zobacz.
Ty chyba tego chłopa, co ja sklepałem, to ty, kurwa, mi zajebałeś, tak naprawdę.
O tego mieć chyba na hita screen, wiesz jakbyś to tak
Ja wiem, bo tam on